Dzień dobry na początek.
Dzień dobry, witam.
I chciałem zapytać, rozmawiam z Michałem Ostrowickim czy z Sidneyem Myoo?
Myślę, że raczej Sideyem Myoo, nawet właśnie nie Sydneyem, czasami taka literówka się pojawia, bo jest to neologizm, który przyjąłem jako swoje imię, czyli tak od angielskiego site, prawda? Strona, Sidey, czyli na stronie albo w sensie wirtualności, środowiska elektronicznego, albo świata fizycznego. Natomiast Myoo to nazwisko zostało dołączone mi jako jedno z 40 możliwych sprzed ponad 10 lat w Second Life'ie, no i wybrałem to takie wschodnio brzmiące, powiedzmy.
Czyli to nie jest alter ego, tylko to jest marka na osobie.
Tak, to jest, jestem związany z tym imieniem sieciowym i ono jest w procesie, to znaczy, że coraz bardziej staje się aktualne w świecie nauki pod postacią maili, strony, informacji w systemach komputerowych uniwersyteckich, czy właśnie takich sytuacji jak udział w 11. Zjeździe Filozoficznym, gdzie występuję wyłącznie jako Sidey Myoo i zupełnie niepotrzebne jest, aby wciągać w to Michała Ostrowickiego.
Robiliśmy research, wszedłem na stronę uniwersytetu, patrzyłem na zdjęcie, w zasadzie na grafikę. No łatwo w tłumie znaleźć nie będzie, to była pierwsza myśl, ale jakoś poszło.
Tak.
Problem jest, ja mam w głowie taki problem, ja jestem laikiem totalnym, muszę uprzedzić, ja nie mam nic wspólnego z filozofią i z tej perspektywy patrzę na to, czym pan profesor się zajmuje, bo no właśnie, na ile to jest awatar, to jest nasze alter ego w Second Life'ie na przykład, bo to jest jedna z platform, chyba, nie wiem, wydaje mi się, że teraz najpopularniejsza, jeżeli chodzi o tą wirtualną rzeczywistość, a na ile jest to rozszerzenie, czy jest to próba stworzenia siebie w tej rzeczywistości wirtualnej?
To jest bardzo dobre pytanie. Pytanie na czasie naszych czasów, można by było powiedzieć epoki mediów interaktywnych, które umożliwiają partycypację długotrwałą, głęboką imersję, tworzenie własnych profili, budowanie właśnie stron, fanpage'y i tak dalej. Jeżeli ktoś czuje zaangażowanie, które przejawia się w partycypacji głębokiej i chce zaistnieć, czy to na zasadach kompensacji, czy ekspresji, budowania własnego portretu, satysfakcji z tego rodzaju egzystencji, to to jest dobry moment, myśląc o multimediach, żeby właśnie taki portret czy alter ego tworzyć. Jedni będą grać w gry wideo i nie będzie mieć to żadnego znaczenia, nawet będą w głębokiej imersji, uczestnictwo będzie nieco inne niż to, o jakim myślimy w tej chwili, a inni, tak jak w moim przypadku, będzie to przyjęcie faktu, że moje uczestnictwo niesie konsekwencje dla mojego życia, życia zawodowego, czasami także rodzinnego i że nie wystarcza wyłącznie nazwa, tylko musi pójść za tym coś ważniejszego, mocniejszego filozoficznie, czyli no właśnie tworzenie osobowości sieciowej. Poświęcam tak dużo czasu internetowi, prowadząc zajęcia, no tak jak zresztą każdy chyba, spędzając wiele godzin przed komputerem, że w pewnym momencie uznałem, że to jest moje ja albo drugie ja, nie ma w tym momencie to takiego znaczenia i że tam jest moje miejsce. Stąd ta decyzja egzystencjalna, trochę antropologiczna, żeby w ten sposób podkreślić znaczenie partycypacji, no takiej jak podejrzewam większość z nas posiada. Ja jestem filozofem, więc w związku z tym to się automatycznie tworzy zobowiązanie. Jeśli chcesz coś na ten temat powiedzieć zobowiązującego dla siebie, a także może dla innych, no to musisz to zrobić na własnej osobie, na własnej psychice, też cielesności, bo to jest zmiana fizyczności również, prawda, wyglądu.
Właśnie. Jest taki serial na pewnej popularnej platformie VOD, chyba najpopularniejszej teraz na świecie. I dwoje głównych bohaterów podłącza się do wirtualnej rzeczywistości. To są dwaj koledzy, przenoszą się do gry, gdzie teoretycznie mają walczyć, karate i tak dalej. Dochodzi do nich, powiedzmy, do zbliżenia. Jeden jest kobietą, drugi jest mężczyzną w tej grze.
Tak, tak, wiem. Mhm.
Wiemy, o czym mówimy.
Tak.
I jak taka sytuacja w takim razie, czy ona w ogóle jest realna, czy to ma jakieś przełożenie na konsekwencje, jak to wpływa, czy jak to może wpłynąć na sytuację społeczną, bo filozof, rozumiem, że w ten sposób musi patrzeć na to.
Tak, tutaj drobna uwaga.
Mhm.
Moje doświadczenie sieciowe jest akademickie oraz takie, jak można nazwać, reprezentacja uniwersytetu w sieci. Ono jest społeczne.
Mhm.
Natomiast mniejsze, jeśli chodzi o jakieś wysublimowane tego typu relacje, ale z obserwacji i z no, takiego uczestnictwa, które towarzyszy innym osobom, mogę powiedzieć, że to jest bardzo złożony proces relacji emocjonalnych, właśnie związków międzyludzkich.
Mhm.
One mogą być bardzo intensywne, mogą no, w ogóle zastępować relacje ze świata fizycznego. Znaczy, ja mogę powiedzieć o sobie tyle, że mam kilku przyjaciół w sieci, właśnie w Akademii Elektronika w Second Life, których części nigdy nie widziałem face to face, ale od wielu lat rozmawiamy czasem o prywatnych, osobistych sprawach na prywatnym czacie i to byłaby ta odpowiedź w zasadniczym znaczeniu.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o te relacje bardziej intymne, to one są mi no, mniej znane albo wręcz obce, dlatego że wiem o tym, iż stwarzając je, one mogą się przekładać później na świat fizyczny. A moje życie w Second Life, drugie życie, nie zastępuje świata fizycznego, który również cenię, bo to są wszystko kwestie ontologiczne, bytu, rozumienie rzeczywistości jednej i drugiej, konsekwencji działań, odpowiedzialności za egzystowanie w obydwu światach. Jeżeli one zaczynają być sprzeczne, zderzać się, to będą straty. Dlatego to nie jest zastępowanie w moim przypadku, tylko uzupełnienie. Można by było tak powiedzieć, mnie czegoś brakowało. O, to dobrze brzmi, prawda? Przecież można tak powiedzieć, na uniwersytecie mi czegoś brakowało. No życzę wszystkim, żeby naukowcom czegoś brakowało, prawda? Na zasadzie, że gdzieś tam jest jakiś horyzont zdarzeń, za którym chcą się znaleźć. Ale to raczej jest ten kontekst.
Mhm, rozumiem. Ale byt, czy no nie wiem, czy określenie awatar jest dobrym w Second Life?
Może być.
Okej.
Tożsamość elektroniczna.
Ta tożsamość elektroniczna, ten awatar, który żyje sobie w tamtej konkretnej rzeczywistości wirtualnej, na ile on jest niezależny od właściciela realnego?
On nie jest taki autonomiczny, żeby żył poza mną, ale jestem przekonany, że może stwarzać poczucie wolności, mówienie innym językiem, na przykład do studentek i studentów na zajęciach.
Mhm. Mhm.
Sytuacja zapośredniczenia również zmienia, dlatego że osoby, które do mnie się zwracają, odpowiadają, zadają pytania, one także czują tą atmosferę. Tam nie ma tytułów naukowych, nie ma pań i panów, są imiona sieciowe, co jest doskonałą konwencją, bo mamy prawo się do siebie zwracać, no, mając świadomość tej sytuacji zapośredniczenia, więc w związku z tym to się rozgrywa bez takiego ograniczenia, jakim czasami jest biurko. Czasami gdzieś wchodzę, widzę biurko i dopiero potem osobę. I w zasadzie rozmawiam z tym biurkiem bardziej przysłowiowo niż tą osobą, no bo jest niepewność, czasem nawet poczucie się strachu może budzić, czasem przed rozmową już wiadomo, jaką ona będzie mieć finał, a tutaj to się rozmywa, prawda? Więc te relacje akademickie, wydaje mi się, że one są tutaj bardzo dobre.
Ale zakładam, okej, powiedziałeś, Sidney, że
Tak, oczywiście. Bez N, Sidey.
studenci mogą zadawać pytania. Czyli zakładam, że pytania w którymś momencie zaczynają się powtarzać. Czyli hipotetycznie mogę stworzyć bazę pytań, które studenci wracają i tak dalej. Ja bez swojej obecności w Second Life mogę swojemu awatarowi nakazać udzielać konkretnych odpowiedzi. Czy dobrze sobie kombinuję, czy nie?
To znaczy on nie ma takiej autonomiczności, żeby był jakąś formą sztucznej inteligencji.
Bota, dajmy na to.
Nie, bota mam w postaci sowy, który prowadzi egzamin testowy.
Mhm.
Natomiast mój awatar, tożsamość elektroniczna nie występuje beze mnie.
Okej. Co się dzieje, kiedy umrzesz?
To jest dobre pytanie.
Bo awatar zostaje.
Tak. Też trochę o to chodzi. To jest taka trochę zarozumiałość, prawda, że rodzi się jakaś taka monumentalizacja, trochę ocierająca się o poczucie wieczności.
Mhm.
Od razu mówię, że nie zależy mi na tym, ale jednak to się z tym łączy, no, że gdzieś na serwerze pozostaną nagrania różnego rodzaju wydarzeń naukowych, akademickich od ponad 10 lat. No, bo Akademia istnieje od 2007 roku, od 2008 roku większość rzeczy się tam nagrywa. No to jest przyjemne uczucie. No, są książki, encyklopedie, różnego rodzaju zapisy, annały i tak dalej, a tutaj będzie dokumentacja, pozostanie, prawda? Czy on umrze razem ze mną. Aż tak głęboko nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale pewnie tak myślę.
No ale skoro jest nagranie, to ty umierasz, a studenci mogą uczestniczyć w prowadzonym przez ciebie wykładzie.
No. Tak. Tak, to jest ważna rzecz. Duża jest taka dyskusja filozoficzna, trochę kulturoznawcza, z jakim medium mamy i będziemy mieć do czynienia, jaką rolę pełni film, strona i książka. Tutaj nie chcę za bardzo prowokować w tej chwili, bo musielibyśmy rozpocząć dyskusję, ale może się okazać, że film uzupełnia wiedzę, która płynie z książki. Jestem współredaktorem Medialiki, czyli właśnie studiów humanistyki cyfrowej, kulturoznawczych, filozoficznych, gdzie publikujemy wideoartykuły, czyli periodyki, które nie są tekstami, ale są filmami. Piąty numer się w tej chwili Medialiki ukazał.
Po co? To jest po co Second Life, po co virtual, skoro ludzie są realnie, mamy XXI wiek, podróż na drugi koniec świata zajmuje nam dobę mniej więcej, to po co uciekać do wirtuala?
Po co? Zadajesz bardzo dobre pytania. Właściwie zadajesz takie pytania, że moglibyśmy siedzieć przed przysłowiowym kominkiem i prowadzić dyskusję filozoficzną i odnajdywać sensy, których w podobnych wystąpieniach, reportażach nie pojawiają się. Po co? No, prawdopodobnie nie ma takiej odpowiedzi. Właśnie nawet bym nie chciał jej podać, ale jest jakaś intuicja, jakieś przekonanie, jakaś potrzeba wejścia do sieci, zrobienia tam coś czegoś, a nie machnięcia na to ręką i wrócenia do szarej rzeczywistości fizycznej. No, wejście, pamiętam, i to się dalej zdarza, do Akademii Elektronika w Second Life, to no, Ciągłe otwieranie drzwi, za którymi jest kalejdoskop, za którymi tworzy się świat, który nie jest tak często spotykany w przestrzeni fizycznej, no bo tam wchodzą na przykład nowi studentki i studenci pod postacią zwierząt, przedmiotów, wampirów. Dyrektor instytutu był kotem, prowadzący właśnie są różnej proweniencji awatarami, no ale tam się dokonuje i dydaktyka, i nauka, prawda? Bo to potem ma feedback w artykułach, w prezentacjach takich jak tutaj. Wiele osób tu na zjeździe filozoficznym jest z Akademia Elektronika. Po co? No, tak się rozwija świat, no trudno tam nie zaistnieć. To jest fajne, to jest w ogóle fragment właśnie egzystencji, to jest to, że logując się w różne miejsca przeżywamy, tworzymy, kreujemy siebie i świat. Chcemy się konektować, czyli łączyć i wymieniać informacje. Także to po co chyba nie jest do końca jasne, ale jest piękne.
Mhm. Okej, a co dalej? W takim razie, skoro nie wiemy, skoro po co nie jest takie klarowne, to może zapytajmy, co dalej? Jaki jest horyzont zdarzeń dla tych dwóch rzeczywistości?
Tak, tak. Kolejne filozoficzne pytanie futurologiczne. Futurologia uważam, że jest bardzo ważną dziedziną, bo tak jak czasem się posługuję takim mottem, że przyszłość jest ciekawsza niż teraźniejszość. Teraźniejszość bardzo szybko przemija, to tu i teraz staje się, można by powiedzieć, coraz krótszym momentem, natomiast myślenie o przyszłości coraz bardziej angażuje. Właśnie wiele osób zadaje pytania, albo tak jak my tutaj, jak to będzie? Niektórzy zadają pytanie w kontekście władzy, w rozwoju świata, tworząc różne scenario, które właśnie w futurologii są lansowane. Myślę, że czekamy na pewien rodzaj interfejsu bionicznego, takiego, który będzie oddziaływał na umysł, mózg. Być może będzie to coś w rodzaju kostiumu multisensorycznego, ale głównie mam na myśli jednak jakąś technologię, która bazuje na systemie EEG. Tak, żeby dostęp elektroniki był pośrednio transczaszkowo albo w podobny sposób elektroniki do mózgu. Wtedy odczucia i świat będą jeszcze bardziej usankcjonowane i ta ontologia wzrośnie, powiedzmy. Bo to, że mamy do czynienia z rzeczywistością elektroniczną pod postacią internetu, to nie mam wątpliwości. Jedynie czasami rodzi się to, że ten interfejs jeszcze nie jest doskonały, bo to jest albo wyświetlacz, albo jakieś urządzenie zakładane na głowę, na twarz, prawda? I one już są dobre, prawda? Ale jeszcze to nie jest to, co ten domniemany interfejs, który pozwoli na to głębokie zanurzenie, no i nawet być może czasami odchodzenie od świata fizycznego.
Czego w sytuacjach, kiedy komuś to zagraża, nie życzę. Ale wiem, że są osoby, które dokonują takich wyborów i w dzisiejszych czasach trzeba się z takimi wyborami liczyć. I to nie są już osoby, które dawniej parafrazowano jako non-life, tylko no, egzystencjalne wybory, które pokazują, że życie w sieci dla kogoś ma większy sens niż można było o tym powiedzieć rok, 2 czy 3 lata temu, dlatego że sieć jest lepsza.
Okej, czyli Kosiarz umysłów w lata 90. film to jest realna rzecz.
Myślę, że tak. Tu jest właśnie ta futurologia, to jest mechanizm, to jest paradygmat.
No jasne.
No, jakbyśmy zaczęli rozmawiać na przykład teraz o tym, a ta technologia to nic z tego nie będzie, to tylko taki przebłysk w historii, prawda? To by w ogóle było bez sensu. Raczej warto się zastanowić, tak jak powiedziałeś, i co w przyszłości, i podejść do tego filozoficznie, że to przyniesie konsekwencje dla nas, naszych znajomych, dzieci, jak się do tego odnieść jako filozofowie, kulturoznawcy, czy z innych dziedzin, psychologowie i tak dalej, niż żeby temu zaprzeczać i umniejszać. To jest właśnie rola filozofii, żeby pokazać, nie, nie zaprzeczaj, nie umniejszaj, nie zmniejszaj napięcia, które wokół tego się rodzi, bo sam w tym uczestniczysz, czy sama, a w przyszłości będzie to jeszcze bardziej. I to napięcie teraz już jest ważne, aby się z tym oswoić, zasymilować, znaleźć własną drogę, ale nie pogrzebać swojej egzystencji. Zawsze powtarzam, jeśli ktoś ma dobre RL, to niech go nie niszczy poprzez sieć. Ale jeśli chce wybrać sieć, bo tak mu się układa, to też ma do tego prawo.
Mhm. I na sam koniec. Mogę zobaczyć tatuaż? I możemy pokazać tatuaż?
Oczywiście, oczywiście możemy. On specjalnie dodam tylko...
On jest też taki chyba trochę technologiczny.
Tak, dodam tylko, że on jest specjalnie tak zrobiony, żeby w pewnych sytuacjach występował tylko kabel. I większość ludzi widzi tylko kabel.
Aha. Tak.
Natomiast całość jest procesorem, czyli po prostu jestem scyborgizowany, jestem podłączony w tym sensie, no właśnie jako cyborg. Prawda?
Na stałe.
To jest pierwsza prezentacja tego tatuażu, bo normalnie na różnych spotkaniach, radach, wystąpieniach tylko to zastanawia, ma trochę budzić właśnie niepewność, no ale jest okazja pokazać go w całości.
Dziękuję bardzo. Tylko kabelek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.